Dzisiejszy odcinek według mnie jest bardzo ciekawy. Mam szczerą nadzieję, że nikomu z Was się nie przyda, ale uważam, że jego aspekt informacyjny oraz rozrywkowy będzie dla Was ekwiwalentem dobrze spędzonego czasu. Może zdarzyć się w życiu każdego człowieka, że będzie chciał uciekać, że będzie chciał zapaść się pod ziemię. W zależności od powodów stojących za także drastyczną decyzją, trzeba będzie podjąć odpowiednie planowanie i odpowiednie działania. Zanim wziąłem się za ten odcinek, skonsultowałem go z organami ścigania, z wysoko postawionym funkcjonariuszem. Zaznaczam tylko, że mam nie powoływać się na nazwisko oraz że ta opinia nie jest wiążąca, więc jeżeli ja podczas tego odcinka złamię prawo lub będę do tego nakłaniał, to jestem gotów przyjąć konsekwencje prawne. Nie znalazłem żadnego precedensu prawnego, ani żadnej ustawy, która by stricte zabraniała tego, co tutaj będzie robione i co będzie omawiane. Nie zmienia to faktu, że cholera wie. To, co mogłem, to zrobiłem i skonsultowałem to z funkcjonariuszami, z którymi pracowałem kiedyś. Jeżeli chcesz uciekać w taki sposób, żeby nie wiedziały o tym nawet organy ścigania, czyli ukrywasz się przed prawem, to w tym momencie będziesz miał trudniej. Pamiętaj o jednej rzeczy. Jeżeli chcesz zniknąć, jest to legalne. Nie łamiesz prawa, stwierdzając, że uciekasz z domu. Twoim celem jest to, żeby nikt cię nie znalazł. Więc ostatnią rzeczą, którą chcesz osiągnąć, to jest to, co w Bolesławcu jakieś 2 miesiące temu osiągnęła pani Izabela, gdzie jej podobizna była na każdym słupie, w każdych mediach. Wszystkie służby w Polsce jej szukały, wolontariusze jej szukali. Było przeprowadzone śledztwo na naprawdę szeroką skalę. Ona się po 10 dniach znalazła i wszystko wskazuje na to, że to była jej ucieczka, po prostu zrobiona źle. Jeżeli ukrywasz się przed osobą, dajmy na to majętną lub posiadającą dobre kontakty, zdaję sobie sprawę, że da się po znajomości czasami od organów ścigania coś wyciągnąć. Więc w tym materiale przedstawię dwa scenariusze. Scenariusz pierwszy jest najprostszy. Jeżeli uciekasz, możesz to zrobić. Nie możesz pójść na policję i powiedzieć: panowie, ja planuję uciec przed moją żoną, bo mnie denerwuje. Jeżeli żona zgłosi zaginięcie, policja musi zacząć wykonywać czynności swoje. Czynności poszukiwawcze. Mimo to, że wcześniej się zgłosiłeś. Załóżmy, że masz przyjaciela, osobę bardzo zaufaną i mówisz mu: bracie, ja chcę uciec z domu, nie będę ci mówił, gdzie jestem, bo nie ma potrzeby, żeby ta osoba wiedziała, gdzie jesteś. Ale jestem bezpieczny i uciekam z własnej woli. I ta osoba się zgłosi na policję i powie: słuchajcie, Krzysiek jest bezpieczny, on uciekł z domu, bo go denerwuje małżonka. Mimo wszystko policja musi podjąć czynności. Możecie próbować zaangażować w to stronę trzecią, czyli notarialnego kuratora sobie wyznaczyć, czyli przedstawiciela prawnego. I to może zadziałać, ale nie musi. Jedynym pewnym sposobem, żeby służby sobie zdjąć z karku, to jest to, że w momencie, kiedy wiecie, że jesteście poszukiwani, a będziecie o tym wiedzieli, to zgłosić się na komendę policji, na miejscu wypełnić kwit oraz oświadczenie woli, że nie życzycie sobie kontaktu, że jesteście bezpieczni i że chcecie zachować swoją anonimowość oraz swoją prywatność. Po przyjęciu takiego zgłoszenia policja zaprzestaje czynności poszukiwawczych. Jeżeli chcesz porządnie zapaść się pod ziemię, pierwszą rzeczą, którą robisz, to bierzesz taki telefon I swój komputer. Możesz go wyrzucić, ewentualnie zostawiasz go u siebie na biurku, w mieszkaniu, w samochodzie. Niech on się rozładuje do końca. To samo z laptopem, z komputerem, z jakąkolwiek elektroniką, która jest z Tobą związana lub Tobie przypisana, której używałeś. I nigdy już tego sprzętu nie włączasz, nie dotykasz. Jeżeli masz kontakty w świecie przestępczym lub w półświatku, jesteś w stanie sobie załatwić lewe papiery, to ten film nie jest dla Ciebie. Jeżeli tak jak większość z nas nie masz takich kontaktów, musisz zacząć planować. Im dłużej planujesz swoją ucieczkę, tym lepiej ona wypali. Według mnie takie przygotowania to jest minimum 30 do 90 dni. Pierwszej rzeczy, której będziesz potrzebował, to jest gotówka. Jeżeli planujesz uciec za granicę, a to jest zalecane, euro. Euro i dolary. Rzeczą absolutnie oczywistą jest to, że nie sprzedajesz domu, nie sprzedajesz samochodu, nie sprzedajesz wszystkiego naraz. Pieniądze i gotówkę wyciągasz stopniowo, raz na tydzień. I tak możesz wzbudzić zainteresowanie, ale chodzi o to, żeby je minimalizować. Wyciągasz złotówki z konta, w kantorach wymieniasz na walutę. Jeżeli masz samochód, to go sprzedaj. Jeżeli zdecydowałeś się na ucieczkę i udało Ci się dotrzeć do miejsca Twojego stałego pobytu, nowego, chociaż słowo stały pobyt też jest przesadą, bo najlepiej jest zmieniać miejsca, ale załóżmy, że jesteś w jednym miejscu, używaj wyłącznie transportu publicznego, niczego nie kupuj przez internet, nie używasz konta bankowego. Twoje karty przestały istnieć, zostały w domu. Nie musisz ich blokować. Nie kasuj też social mediów. Jak zaczniesz kasować swoje social media i swój odcisk elektroniczny, to będzie jakiś sygnał, że coś szykujesz.
Z motocykla, z samochodu rezygnujesz. Kiedy się ukrywasz, ostatnią rzeczą, którą chcesz ryzykować, to jest kontakt ze służbami, a wystarczy stłuczka. Złamanie przepisów, wykroczenie drogowe, złe parkowanie czy wyrywkowa kontrola, co oznacza automatyczne kłopoty. Autokary, autobusy, transport publiczny, pociągi. Lotniska zupełnie odpadają.
Dej, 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 dej. Patronite, very good.
Jedną z pierwszych rzeczy, którą chcesz uzyskać, to jest karta SIM, która nie jest w jakikolwiek sposób z Tobą powiązana. Możesz kupić zarejestrowaną kartę SIM, czyli tak zwaną aktywowaną brytyjską. Można to kupić na Allegro, tyle że tutaj mamy dwa problemy. Kupując na Allegro, kupujesz to na swoje konto, więc jakiś tam ślad elektroniczny zostawiasz swojej działalności. Druga sprawa jest taka, że jeżeli chcesz doładowywać taką angielską, brytyjską kartę już aktywowaną, bo innych nie widziałem, chyba holenderską, może gdzieś tam, ale ogólnie zagraniczną kartę, możesz to robić też wyłącznie online. A nam chodzi o to, żeby przejść na gotówkę. W Polsce, żeby aktywować kartę SIM, nawet prepaidową, to potrzebujesz dokumentu z PESEL-em. Weszła taka ustawa polegająca na tym, że nie możesz sobie od tak aktywować, bo kupić możesz sobie bez problemu, nie? To ci sprzedadzą w każdej żabce. Ale musisz znaleźć miejsce, Albo u operatora, ewentualnie te sklepy lub stacje benzynowe, które sprzedają kartę SIM, mają możliwość aktywacji takiego SIM-a i wtedy wystarczy pokazać im dokument z PESEL-em. Tak to zostało ujęte, bo właśnie rozmawiałem z koleżanką, pozdrawiam Cię, wiesz kim jesteś, która prowadzi swój kiosk, ale z tym kioskiem się znamy i ona poprosiła, żebym u niej tego nie robił. Zaraz Wam powiem czemu. Bo jeżeli potrzebujesz zdobyć kartę SIM, to idziesz w miejsce, gdzie dokonuje się proces tak zwanego wędkowania. Dla osób, które nigdy nie były bezdomne, wędkowanie polega na żebractwie, czyli no wędkujesz, mówisz o daj fojka, coś takiego. Dlatego będziemy potrzebowali zapalniczki i papierosa. Chodzi o to, żeby znaleźć takie miejsce, nie musicie tam mieszkać, najlepiej żebyście nie mieszkali w tym mieście. Znaleźć takie miejsce, gdzie wiecie, gdzie jest jakieś duże centrum handlowe, dużo ciągów pieszych, jest jakaś tam infrastruktura usługowa handlowa i gdzieś, gdzie jest sporo meneli. I wiecie, gdzie właśnie wędkowanie, czyli żebractwo się odbywa. W przypadku Bolesławca jest to dworzec PKS, bo tutaj też mamy centra handlowe, jakieś tam Deichmann, Rossmann, Żabka, inne Pepka są i jest obok stacja benzynowa. Teraz tak, są dwa miejsca tutaj, gdzie można kupić karty SIM. Zaraz tam pójdziemy i się zapytamy, czy w tych lokalach rejestrują, bo bardzo jest ważne, że jak złapiesz takiego menela, to żeby on ci tą kartę nie to, że kupił, tylko żeby zarejestrował na swój PESEL.
Czym ci mogę, bracie, pomóc?
Bezdomny jestem na coś, z kolegą zbieramy na coś do jedzenia. Autentycznie nic żeśmy jeszcze dzisiaj nie jedli.
Masz dowód przy sobie?
Dowodu nie mam.
A masz jakiś dokument z PESEL-em? Bo potrzebuję karty SIM.
Nie mam, nie mam.
Karty SIM potrzebuję.
Ja wiem, o co chodzi panu, ale nie mam żadnego dokumentu, kolega też nie ma.
No. Nie macie dokumentów?
Nie mamy dokumentu.
Proszę bardzo. Czy u was karty SIM kupię? A nie aktywuję, tak? Dobra. O, tutaj na przykład mamy T-Mobile, widzisz? Tutaj będzie można zarejestrować. Godziny otwarcia. Poniedziałek, piątek, 9:17, sobota 9:13. To jest bardzo ważna wiedza. Karty SIM u was można zarejestrować? Nie rejestrujecie. Panowie, jakby któryś z was chciał 5 dych zarobić, ja potrzebuję karty SIM zarejestrowanej. Tam jest...
Ale powiedziałem, że nie mamy ani on nie ma dokumentu.
Ja nie chcę waszego PESEL-u, tylko żeby ktoś mi zarejestrował, nie?
Ja wiem, o co chodzi.
Zarejestrował?
Tak, tam jest salon T-Mobile'a, kartę SIM za 5 zł.
Wiem, gdzie jest salon.
Ja bym 5 dych dał gotowie.
Chodzi, że nie mam dowodu.
Masz dowód? Ja też nie mam.
No to właśnie, musi być dowód, nie?
No ja wiem, bo pan mówił, że dowód albo jakiś dokument.
No. Nie, ja potrzebuję, bo przed komornikiem spierdalam, nie?
To wiemy, o co chodzi.
No.
Trzeba się migać, ja skurwysynem, wiesz?
No. No, dlatego kurwa muszę mieć lewy numer, nie? A mi nie aktywują, jak nie będę miał kurwa PESEL-u, nie? A ja nie chcę, ja nie potrzebuję potem wyłudzać nic, bo ja nie...
Ale jak ktoś zna PESEL, może też być?
Ale nie, musisz pokazać zdjęcie, bracie, tam w salonie.
Aha, bo ja na przykład swój PESEL znam, nie?
Ja nie potrzebuję znać wasz PESEL.
Wiem, to jest 5.
W dupie mam wasz PESEL. Chodzi o to, żeby tej babie tam pokazać, żeby ona zarejestrowała, nie?
Tak, że to akurat na mnie i tyle.
No. Dobra, trzymajcie się, miłego życzę.
Więc nie udało się niestety zdobyć karty SIM. Osobiście uważam, że to jest jeden z lepszych sposobów. Jeszcze lepszym sposobem byłoby spotkanie jakiegoś człowieka o mniej uprzywilejowanej pozycji finansowej lub życiowej, który was mniej więcej kojarzy. Nie zna was z imienia i z nazwiska, wie, że gdzieś w okolicy mieszkacie. Wtedy powinno być łatwiej. Strasznie żałuję, że zabrakło mi czasu, żeby tą kartę SIM zdobyć, ale niestety, jak widzieliście, byłem z rodziną. Myślę, że w tym sposobem albo zdobędziesz kartę SIM, albo będziesz w miarę szybko tłumaczył się na komisariacie. Gdy już zdobędziesz taką kartę SIM, w lombardzie albo w sklepie stacjonarnym kupujesz telefon. To musi być świeży telefon lub telefon, którego numer IMEI, to jest numer identyfikacyjny tego urządzenia, nie karty SIM, nie będzie w jakikolwiek sposób z tobą powiązany. Można zamawiać z AliExpressu telefony, one do ciebie przyjdą, bo od Chińczyków po e-mailu to zapomnij. To nikt nie jest w stanie przypiąć e-mailu do danej osoby. Można w ten sposób także nabyć laptopa. Ja osobiście bym się zastanawiał, czy brać telefon z Androidem, czy brać laptopa i zwykły telefon taki guzikowy. Problem z takim zestawem, czyli telefon guzikowy i laptop, jest taki, że nie wszędzie masz ten internet. Telefonem guzikowym jednak bardziej się rzucasz w oczy niż osoba ze smartfonem. A jeżeli będziesz uprawiał odpowiednią dyscyplinę elektroniczną, to nikt nie skojarzy, że z tego smartfonu korzystasz ty. Wystarczy, żebyś nie używał w ogóle aparatu, nie robił sobie zdjęć, żadnego tam używania twarzy do odblokowania ekranu, żadnych takich bajerów. Jeżeli będziesz trzymał tą dyscyplinę, nie będziesz miał żadnych swoich zdjęć, tak naprawdę żadnych zdjęć bym nie robił na tym telefonie, to powinno być ok. Dlaczego wspominałem wcześniej o okresie 30 do 90 dni, jeżeli chodzi o planowanie swojej ucieczki? A to z prostej przyczyny, że jeżeli wychodzisz do lombardu albo idziesz razem z menelem do sklepu, żeby mieć pewność, że on zarejestruje tę kartę SIM na siebie,
Stoisz za nim, w momencie jak widzisz, że on to zarejestrował, kupujesz mu tą flaszkę, kupujesz mu te fajki, wychodzicie, odchodzicie od miejsca tego zakupu ze względu na to, że nie chcecie, żeby moment transakcji był nagrany na kamerach przemysłowych. W każdym sklepie są kamery, w każdym lombardzie są kamery, więc trzeba odejść i tam dokonać już transakcji. On ci wręcza kartę SIM, ty mu wręczasz to, co miałeś. 30 do 90 dni to jest taki standardowy okres, kiedy materiał wideo na monitoringu jest trzymany. Nawet jeżeli pan Menel będzie zeznawał, że kupił ci tę kartę, nie jest w stanie tego w żaden sposób już udowodnić. Jeżeli chodzi o wyrejestrowanie takiej karty, to pan Menel musi udać się już nie do takiego sklepu, gdzie sprzedają karty SIM, tylko musi udać się do operatora i tam po PESEL-u jest w stanie zdezaktywować taką kartę. Najlepiej, żeby był na tyle napruty, żeby w ogóle nie pamiętał, że kupował taką kartę. W tym momencie zakładasz nowy Gmail, wymyślasz sobie imię i nazwisko, nie zakładaj żadnego egzotycznego maila typu @buziaczek.pl, @wp, @yahoo, nie, Gmail. Wszyscy korzystają z Gmaila, masz się jak najmniej rzucać w oczy, masz mieć jak najbardziej łatwy, generyczny adres e-mailowy. Jeżeli wymyśliłeś sobie imię i nazwisko, to najlepiej wymyślić sobie jakąś historyjkę. Historyjka nigdy nie będzie super szczelna, bo jak ktoś cię dobrze przysłucha, to i tak się wysypiesz, i tak twoja historia się nie będzie trzymała kupy, ale jeżeli na przykład decydujesz się na podróż zagraniczną, ja bym polecał granicę czeską, ze względu na to, że tam nie ma stałej kontroli, tak jak w tej chwili mamy z naszymi przyjaciółmi z Niemiec. Na wschód, no to też jest problem. I przed wyjazdem musisz pozbyć się swoich polskich dokumentów. Ja na przykład bym w odpowiednim miejscu zakopał w jakiejś tam dziupli, tak żebym wiedział, gdzie one są, ale żeby była bardzo niska szansa na znalezienie ich przez osoby trzecie. Jeżeli zakupujesz, upewnij się, że nie ma tam żadnych elementów metalowych, żeby entuzjaści, którzy chodzą z wykrywaczami metali, też tego nie znaleźli. Prawdopodobnie to ci nie będzie potrzebne, ale na wszelki wypadek jednak gdzieś na pasie przygranicznym w tych okolicach, już na tyle daleko od samej granicy, żeby tam się służby za bardzo nie kręciły, gdzieś bym takie po polskiej stronie jeszcze te papiery schował. W momencie, jak jesteś za granicą, zaczyna się zabawa. Gdy już opuścisz swoje miejsce zamieszkania i podejmiesz swoją desperacką próbę ukrycia się, jeżeli masz zarost, zgul, jeżeli masz włosy, zgul, jeżeli nie masz zarostu, zacznij go zapuszczać już po opuszczeniu domu. Im bardziej zmienisz swój wygląd zewnętrzny, tym lepiej. Od razu sugerowałbym udanie się do jakiegoś lumpeksu i tam się też te 30 do 90 dni wcześniej i nabył odpowiedni zestaw ciuchów. Jeżeli się ubierasz na co dzień taktycznie, bierz dresy. Jeżeli na co dzień chodzisz w dresach, weź sobie, nie wiem, Revolution Race. Coś, zmień zupełnie swój styl. Gdy wchodzisz do sklepu, przed ucieczką jeszcze lub nawet po, możesz używać maseczki medycznej. Z tą maseczką medyczną to bym uważał. Nie będziesz już się w jakikolwiek sposób kontaktować ze znajomymi. Jeżeli na przykład uciekasz do Portugalii, bo tam masz znajomego, zapomnij, to wyjdzie. Jeżeli chodzi o mieszkanie, na początku prawdopodobnie będziesz mieszkał albo na ulicy jak bezdomny, albo w lesie. Jeżeli jesteś fanem piłki nożnej, nie chodź ani na mecze, ani na oglądanie meczy w pubach. Zapomnij, tego już nie ma. Tak naprawdę W tym momencie już nie jesteś fanem piłki nożnej, wolisz zupełnie co innego, może klub szachowy. Gdybym ja przez Czechy miał uciekać, załóżmy do Portugalii, do Francji czy gdzieś tam, niestety nie mogę założyć kapoku i udać się na plażę i wbiec razem z grupą innych imigrantów, gdzie dostanę za darmo hotel, żarcie i wszystko, mimo to, że nie mam przy sobie ani jednego dowodu, ani paszportu, żadnego dokumentu. Niestety kolor skóry mi na to nie zezwala. Co za to mogę zrobić, to jak najdłużej udawać, w moim przypadku ja bym udawał kogoś z Donbasu. Ze względu na to, że żaden ukraiński konsulat nie jest w stanie potwierdzić twojej tożsamości, ze względu na to, że nie mają dostępu do danych sądowych, które się znajdują w Donbasie, przy założeniu, że te dane w ogóle jeszcze istnieją, bo budynek, gdzie one były trzymane, mógł zostać już zniszczony. Więc jako uchodźca z Donbasu uważam, że to jest bardzo fajna historyjka. Zanim jednak to bym zrobił, miałbym imię, nazwisko, sprawdziłbym mapę danego miasta, stwierdziłbym, gdzie mieszkałem, na jakiej ulicy, sprawdziłbym, jaka tam jest szkoła, sprawdziłbym na internecie w moich rocznikach, jaka była pani nauczycielka. To jest, uważam, wystarczająco głęboka ściema, żeby przeszła przy pierwszym kontakcie z osobą, która się nie zna na robocie. Bo jak ci służby dupną, to i tak to prawdopodobnie wyjdzie. Ale cała zabawa polega na tym, żeby cię nikt nie dupnął, bracie. Dzięki takiej historyjce łatwiej ci będzie nie dość, że się schować, to znaleźć sobie robotę na czarno. Tylko w tym momencie też nie mogą to być Ukraińcy ani Rosjanie, bo nie każdy dobrze ten rosyjski zna. Ja znam na tyle, że bardzo szybko wyjdzie, że mam polski akcent. A robota, bracie, tak, czeka cię robota na czarno. Ewentualnie będziesz musiał pozyskiwać środki finansowe drogą występków przeciwko prawu. To już musisz się zastanowić, co będziesz robił. Na dłuższą metę wiadomo, że druga opcja raczej ci nie wyjdzie, chyba że się znasz na robocie i masz kontakty, ale wtedy ten film też nie jest dla ciebie. Jeżeli będziesz pracował na czarno, zawsze znajdzie się robota na czarno. Jest to niskopłatna robota, jest to robota fizyczna, szczególnie na zachodzie, ona także może się wiązać z tymczasowym zakwaterowaniem. I dzięki temu będziesz w stanie się przemieszczać, pracować, przemieszczać, pracować. Po rozmowach z moimi byłymi współpracownikami mogę powiedzieć, że ja bym się nie podjął takiego czegoś. Ten film ja traktuję jako bardziej ciekawostkę niż poradnik. Strasznie żałuję, że ci panowie pod sklepem nie mieli dowodów osobistych i nie udało mi się nabyć lewej karty SIM. Nie jestem w stanie stwierdzić, czy po prostu nie chcieli, czy rzeczywiście nie mieli tych dowodów. Może przepili, może zgubili, może już sprzedali swoje dowody lub stwierdzili, że chłopie, proszę cię. Kamery na pewno nie widzieli, bo miałem swoje super szpiegowskie okulary. Wątpię, żeby oni śledzili najnowsze trendy w elektronice youtuberskiej. Dlaczego nie wyszło, nie wiem. Jeżeli decydujesz się na ucieczkę, to pamiętaj, zawsze będzie dużo, dużo, dużo ciężej niż ci się wydaje i im dłużej planujesz, i im lepiej planujesz, im większe masz środki na to, tym będzie ci łatwiej. Ale zawsze będzie trudniej niż zakładałeś. Trzymajcie się ciepło, panowie, i dzięki.